Cześć. Co u was słychać? Mam nadzieję, że wszystko idzie tak, jakbyście sami tego chcieli. Uwielbiam przebywać wśród drzew. To pozwala mi poukładać myśli, wyciszyć się, odpocząć, poczuć ten spokój i przy okazji naładować swoje baterie. Chcę być z wami szczery i przyznam się, że od dłuższego czasu nie lubię się udzielać, wychylać, gdziekolwiek pokazywać. Nie lubię hałasu, natłoku ludzi, zbyt długich dyskusji, nawet tych interesujących, a za to uwielbiam swoją cichą przestrzeń. Z dala od wszelkich powtarzających się tak zwanych newsów, wydarzeń i innych rozpraszaczy mojego umysłu. Po prostu im jestem starszy i bardziej świadomy, tym lepiej wiem, kim jestem, dokąd zmierzam i czego chcę, a co zupełnie mi nie odpowiada. Nie odczuwam potrzeby towarzystwa, ale też nie czuję się samotny. Czuję się po prostu cudownie w swojej ciszy. Zdecydowanie wolę być sam, niż przebywać z ludźmi, którzy nie wibrują i nie rezonują na tych samych częstotliwościach co ja. Jednak z drugiej strony wierzę, że przebywanie akurat tutaj, w tym miejscu i o tym czasie, cokolwiek znaczy czas, to jest część mojego celu i mojej drogi. Dlatego nagrywam ten filmik dla was. Tak więc to, co dziś chciałbym powiedzieć, jest dla każdego, kto akurat potrzebuje to usłyszeć. A przesłanie jest takie, że musisz o siebie zadbać. Po prostu musisz. To jest wręcz obowiązkowe. Nikt inny za ciebie tego nie zrobi.
Nie możesz teraz sobie pozwolić na zakorzenianie się negatywnych myśli w twoim umyśle. Widzisz, większość z nas próbuje oprzeć się pewnym rzeczom, ale gdy się temu opieramy, przy okazji tracimy więcej swojej mocy, energii. Przypomniały mi się słowa Bruce'a Lee. Bądź jak woda, która dostosowuje się do każdego naczynia. Naśladując naturę wody, jej delikatność i siłę, możemy osiągnąć własny naturalny stan przepływu, a dzięki temu zyskamy w życiu spokój, pewność siebie i wolność. Oczywiście nie lubię używać określenia musisz, bo my przecież niczego nie musimy. Każdy z nas ma jakiś wybór, ale mimo to uważam, że powinieneś dbać o swoje myśli i świadomie wybierać, co myśleć. Za każdym razem, gdy wpadniesz w niskie, negatywne wibracje albo coś lub ktoś cię tam zepchnie, nie pozostawaj tam długo. Wydostań się stamtąd jak najszybciej. Znajdź coś, za co jesteś wdzięczny. Coś, co powoduje u ciebie spokój. Zacznij zmieniać swój język, sposób, w jaki mówisz do innych. Zmień swoją atmosferę. Zmień to, na co nieświadomie oddajesz swoją energię. Bo w tym wszystkim, co robicie i mówicie, jest kluczowa rola waszych wibracji. To wasza wibracja decyduje o tym, którą rzeczywistość otrzymujecie. Od dłuższego czasu myśli wydają się manifestować trochę szybciej. Rzeczy wydają się poruszać trochę szybciej na ziemi. Nie wiem, czy wy to czujecie, ale ja czuję, że czas przyspieszył. Nie wiem jak, ale na jakimś poziomie kwantowym rzeczy przyspieszają i naprawdę nie potrafię tego dokładnie opisać, ale oznacza to, że twoje myśli również przyspieszają. A tym bardziej to działa na ludzi, którzy patrzą na życie wyłącznie z poziomu umysłu i nieustannie za czymś gonią. Stąd częsty mętlik pod kopułą, dekoncentracja, odczuwanie frustracji, zmęczenia i inne różne zawirowania w głowie, co utrudnia koncentrację i podejmowanie właściwych decyzji. A to, że wszystko przyspiesza, oznacza, że nasza rzeczywistość się zmienia i podczas tej wielkiej zmiany na tej pięknej ziemi musisz pilnować swoich myśli. Bardziej niż cokolwiek innego. Powtórzę się, że to jest wręcz obowiązkowe. Obowiązkowe.
Ponieważ rzeczy poruszają się teraz szybciej na Ziemi, energia porusza się szybciej. Więc jeśli jesteś negatywny, jeszcze szybciej przyciągasz negatywną energię. Natomiast jeśli jesteś pozytywny i kochasz, wtedy przyciągasz do życia pozytywną energię. Bądź wdzięczny tak bardzo, jak to możliwe. Nie jesteśmy doskonali, nikt nie jest i ja to rozumiem, ale musimy dążyć do perfekcji. Oczywiście rób to, co możesz i na tyle, ile potrafisz. Monitoruj swoje myśli, monitoruj swoją rozmowę. Czy zastanawiałeś się kiedyś, o czym tak dokładnie mówisz? Ile razy zdałeś sobie sprawę, że mogłeś lub mogłaś zrobić lub powiedzieć lepiej i nie wiesz, czemu wtedy akurat zrobiłeś lub powiedziałeś coś zupełnie innego? To twój schematyczny umysł podjął za ciebie taką, a nie inną decyzję. Uświadom sobie jedną ważną rzecz, że ty nie jesteś myślami ani emocjami, które przez całe życie przychodzą do nas z zewnątrz. Oczywiście masz wybór, możesz je kontrolować albo pozwolić na to, żeby to one kontrolowały ciebie. Ty jesteś dokładnie odbiciem świata, który sam kreujesz. Zacznij obserwować energię swojej rozmowy i jak się czujesz z tą energią. Czy ma wysokie wibracje, czy niskie. Ponieważ ty jesteś potężnym stwórcą i dla tego świata stajesz się swoimi słowami. Czy wiesz, że twoje słowa mają ogromną moc? Nie jestem pewny, czy każdy rozumie, jak potężne są wibracje i częstotliwość. A na dodatek słucha cię twoja podświadomość. Twoja podświadomość zawsze słucha, ale szczególnie kiedy mówisz, zdecydowanie słucha. Wszystko, co chcę teraz powiedzieć, to patrz na twoje słowa, obserwuj twoją konwersację, obserwuj także twoje towarzystwo. Tak, dokładnie obserwuj twoje towarzystwo. Często jest tak, że podczas rozmowy z drugą osobą, która jest osobą negatywną, jej energia jest bardzo zaraźliwa i to może niestety zarazić ciebie. Dlatego uważnie obserwuj ludzi dookoła. Obserwuj swoje słowa. Obserwuj swoje myśli. Obserwuj obrazy, to co oglądasz. Widzisz, już wiele razy o tym mówiłem, żeby przestać nakręcać się i oglądać jak mantrę te wszystkie powtarzające się wiadomości. To jest trucizna w środku i na zewnątrz. To wywołuje strach, panikę, niepewność, wszystko, czego nie chcesz. Wszystko, czego nie chcesz.
Zróbcie sobie czasem przerwę od tych mediów społecznościowych, od internetu, od telefonu. Takie media społecznościowe jak na przykład Instagram czy Facebook to gigantyczna szpula z tak zwanymi atrakcjami. Przez takie media społecznościowe wielu wartościowych ludzi może się zepsuć, próbując się porównać do tej iluzji, którą tam widzą. Zrelaksuj się, odpocznij, zatrzymaj na chwilę i poczuj ją. Jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Możesz czasami przewidywać przyszłość na podstawie prawdopodobieństwa energii. Widzisz, ja jestem empatyczny, więc lubię badać i doskonale wyczuwam energię w ludziach. A dzięki temu mogę określić trajektorię osoby na podstawie energii, którą wydzielają inni. Ludzie z reguły nie lubią się zmieniać, nie lubią czegoś, czego nie rozumieją, więc ich wibracje pozostają takie same. Bądź empatyczny i stań się obserwatorem swojego życia z poziomu serca. Obserwuj ludzi dookoła, obserwuj swoje słowa i myśli, bo to, co mówisz i myślisz, ma ogromną moc i wpływ na twoją rzeczywistość, którą tworzysz. Dziękuję, że mnie wysłuchałeś, wysłuchałaś. Do usłyszenia i do zobaczenia na następnym filmiku, w którym opowiem o cudownym małym gruczole, który jest niezbędny dla utrzymania zdrowia, równowagi i energii w naszym życiu. Serdeczności, cześć!